Cześć, tu Marta z bydgoskiego Cardano. Ostatnio nagrywałam filmik o szerokich i wąskich obrączkach, na których prezentowałam Wam śliczne, delikatne obrączki pełne kamieni. I padło sporo zapytań na naszym messengerze właśnie o te obrączki, dlatego zdecydowałam się, że dzisiaj nagram film o właśnie takich obrączkach. Dlatego dzisiejszy filmik dedykuję wszystkim paniom, które uwielbiają delikatne, ale pełne kamieni obrączki. Zapraszam. I zacznijmy od tego, jakie w ogóle macie opcje, jeśli chodzi o obrączki z kamieniami. O tym generalnie o kamieniach już dużo mówiliśmy. Mamy kilka filmików, do których serdecznie za-, zachęcam. Znajdziecie tutaj linki do nich. Ale żeby nie powielać za dużo informacji, to tylko Wam powiem, że opcje z reguły są dwie. Albo mamy to brylanty, z reguły naturalne, czasami są dostępne syntetyczne, i e, kryształy marki Swarovskiego, na których właśnie dzisiaj będę chciała się skupić. Kryształy marki Swarovskiego zasłynęły głównie tym, że no, pięknie się błyszczą oraz są bardzo wytrzymałe. Podobno bardziej niż cyrkonie. W sumie nie wiem, nie sprawdzałam, ale tak, tak podają. Szczycą się też swoją opatentowaną techniką szlifowania. Nie jest to szlif typowo brylantowy, bo kryształki Swarovskiego nie mają za zadanie jakby udawać brylantów, więc to nie jest tak jak w przypadku cyrkonii. Dzięki temu może rzeczywiście one tak pięknie się błyszczą. Generalnie jeśli chodzi o takie kryształy, one powstają w warunkach laboratoryjnych i dzięki temu możemy nadać im właściwie dowolny kolor. Wystarczy po prostu dodać odpowiednie składniki chemiczne do, podczas produkcji takiego szkła kryształowego. I takie najbardziej popularne w biżuterii codziennej, typu wiecie, kolczyki, jakaś bransoletka, jest kolor zorzy polarnej. To jest taki prawie przezroczysty kryształ, który w, pod światło mieni się na wiele kolorów. Natomiast poza takimi, to na przykład w naszych obrączkach raczej używamy tych typowo transparentnych. Zdarzają się też bardzo popularne właśnie w kolorze niebieskim, czerwonym czy nawet różowym. Bardzo często nasze klientki, które decydują się na obrączki z dużą ilością kamieni lub nawet na całym obwodzie, kiedy mamy te, te kamienie, to decydują się właśnie na kryształy marki Swarovskiego. I tutaj absolutnie nie ma się co dziwić, one są piękne, naprawdę no, wytrzymałe, a przede wszystkim nie obciążają tak naszego portfela. A teraz pokażę Wam kilka wybranych wzorów właśnie z kryształkami Swarovskiego, czyli coś, co tygryski lubią najbardziej. Także drogie panie, nacieszcie swoje oczy. Ok, i tutaj jak widzicie wybrałam kilka wzorów, które w sumie najczęściej są u nas w salonach wybierane. Jak się przyjrzycie dobrze, to zauważycie, że Mamy tutaj do wyboru kilka zawsze kolorów złota, może być to żółty, różowy lub biały. Wszystko zależy od Waszych preferencji. Szerokość takiej obrączki jest typowo uzależniona od wielkości kamieni, bo jak same zobaczycie, tutaj mamy najmniejsze dostępne kamyczki, natomiast troszeczkę większe po prostu wymagają tego, żeby obrączka była szersza i trochę bardziej masywna, bardziej widoczna przez to. Ilość kamieni, tak jak mówiłam, jest do modyfikacji. To nie musi być konkretnie tak, jak mamy na tym wzorniku pokazanych, pokazane. Pamiętajcie, że wzorniki to jest tylko propozycja, a to, jak te obrączki będą wyglądać, to jest typowo uzależnione od Was. Tak czy inaczej, no myślę, że tutaj się zgodzimy, że one naprawdę wyglądają fenomenalnie. Na żywo to jest jeszcze lepszy efekt, a jak przychodzi już prawdziwa obrączka ze złotem, ze świeżymi kryształkami, to no, efekt jest zniewalający. No i na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że dzisiejszy filmik Wam się podobał. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał, no i zachęcam właśnie do przejrzenia tych wcześniejszych filmików o kamieniach, jeśli to są obrączki, które Was interesują. I co? Do usłyszenia następnym razem. Cześć!